No, witajcie, witajcie. Sobota, po 8 parę minut. Ja mam kilometr 700 za sobą. Wyszedłem na małą przebieżkę. Zarąbista sprawa. Człowiek jakimiś rzeczami materialnymi się obkłada. A tu zobaczcie, można po prostu przybiec sobie w takie miejsce. Przed chwilą dwa jelonki przebiegły przez drogę, ale nie zdążyłem mi nakręcić, nie chciały poczekać. Niestety. No i wracając do tych rzeczy materialnych, to zobaczcie, a może niektórych to zupełnie nie jara, nie robi tego żadnego wrażenia, takie otoczenie, ale mnie to mega wycisza. No teraz sobie popsuję średnią, no ale cóż zrobić, pomyślałem, że muszę to nakręcić. No, także tam za chwilkę, za tymi olszynkami, tymi wyższymi już jest jeziorko. Praktycznie pobiegłbym w tamtą stronę, 1,5 kilometra jest następne. Także mamy tu na naszej wiosze przepięknie, także Wilczym Górą. To trzymajcie się i miłej soboty i niedzieli.